Śląski Klasyk od połowy lat 60. elektryzuje nie tylko kibiców piłkarskich z Zabrza i Katowic, nie tylko z całego regionu, ale również z całej Polski. Wiele niesamowitych meczy, wiele emocji, wiele wrażeń. Tak będzie również w najbliższą sobotę, a świadkami tego, w co gorąco wierzę, będzie ponad 28 tysięcy kibiców. Informator meczowy, rozpoczynamy! Strefa kibica pod patronatem sponsora Górnika Zabrze firmy Madej Wróbel na promenadzie zatętni życiem. Tysiące kibiców Górnika Zabrze, GKS-u Katowice będą miały okazję spędzić tu fantastycznie czas, korzystając z wielu atrakcji. Rozpoczynam tradycyjnie od elementu, który jest mi niezwykle bliski, czyli spotkania z byłym piłkarzem. W tym przypadku, w przypadku śląskiego klasyka, będzie to Andrzej Bledzewski, 156 meczów w Górniku Zabrze w ciągu 6 rozegranych sezonów z GKS-em związany jako trener bramkarzy. On spotka się tego dnia z kibicami. Tuż obok stoisko kolekcjonerów, które również cieszy się waszym wielkim zainteresowaniem i jestem przekonany, że nasi pasjonaci przygotują prawdziwe gratki dla fanów obu drużyn. Wiemy, że spodziewamy się rekordowej liczby kibiców. Zadbaliśmy również o stoiska gastronomiczne. Będzie ich 2 razy więcej niż zwykle. Będziecie mieli okazję spróbować pysznego Szpilwurszta, bo taką nazwę wybraliście dla kiełbasy, którą dostarczy tutaj nasz sponsor firma Madej Wróbel, oficjalny produkt zabrzańskiego górnika. A jak będzie przyrządzany, tego dowiemy się u naszego kolejnego partnera, firmy Grillweb. Strefa kibica pod patronatem sponsora Górnika Zabrze firmy Madej Wróbel na promenadzie to również miejsce, gdzie można bardzo dobrze zjeść. Tutaj niezwykle istotne są dwie zasady. Po pierwsze, świetny produkt wyjściowy, którym na pewno jest wuszt naszego sponsora, firmy Madej Wróbel, ale drugi warunek konieczny to odpowiedni sprzęt, na którym będzie przygotowywane, a oto już od dobrych kilku miesięcy we współpracy z Górnikiem dba firma Grillweb. Jest z nami pani Patrycja. Pani Patrycjo, co będziemy mogli zobaczyć, na czym będą przed najbliższym meczem, przed Śląskim Klasykiem przygotowywane wuszty na Górniku?
No oczywiście będą to grille marek premium, takie jak Weber, Napoleon czy Broil King, które można zobaczyć już od dłuższego czasu właśnie w strefie kibica, gdzie pod namiotem Grillweb się to wszystko odbywa. Ale też przede wszystkim chciałam zaprosić czy do strefy kibica, czy do nas do salonu Grillweb właśnie w Galerii Wnętrz Reforma w Gliwicach, żeby zobaczyć taki nasz hit tego sezonu, jakim niewątpliwie jest Plansza, czyli grill typu plansza, gdzie tutaj właśnie mamy powierzchnię do grillowania w takiej niecodziennej formie, niespotykanej zazwyczaj przy grillowaniu. Natomiast jest to totalny hit tego sezonu, możemy na tym zrobić absolutnie wszystko. Jeszcze więcej pod tym względem, że możemy tutaj już dokonywać takich potraw, wykonywać te potrawy całkowicie, to znaczy możemy wykonać paellę, przyrządzić ją już w całkowitej formie w jednym miejscu. Tak? Także tak naprawdę jest to taki totalny hit tego sezonu, do zobaczenia którego serdecznie zapraszam i zapraszam do wypróbowania tego.
No słuchajcie, brzmi niezwykle smakowicie, dobry produkt przygotowany na świetnych grillach, na świetnym sprzęcie we współpracy z naszym partnerem. To musi się udać. Zapraszamy do strefy, zapraszamy również do odwiedzin naszego partnera.
Na hasło Górnik Zabrze, fartuszek firmowy Akademii GrillWeb gratis.
Ogromnie nas cieszy, drodzy kibice, że z sezonu na sezon, z meczu na mecz rośnie liczba pań, fanek, kibicek trójkolorowych, które wspierają Górnika z trybun. Naprzeciwko potrzebom fanek Górnika wychodzimy również na promenadzie Areny Zabrze w strefie kibica, przygotowując dla nich rozmaite atrakcje. Firma Depil Concept, pani Alicja Cmok. Pani Alu, co tutaj będzie się działo przed Śląskim Klasykiem?
Już mówię. W sobotę mamy przyjemność pierwszy raz się z Państwem spotkać na promenadzie. Będziemy z naszym stanowiskiem. Tam będziemy miały okazję troszkę bardziej z Wami porozmawiać. Będziemy udzielały różnych konsultacji kosmetologicznych, ale będzie także okazja do pobrania takich voucherów promocyjnych na zabiegi w naszym salonie. Dodatkowo z osób, które właśnie taki voucher sobie pobiorą, będzie losowana jedna osoba, która uzyska taki bon upominkowy o wartości 300 zł do wykorzystania w naszym salonie. Będą różne gadżety, atrakcje, także serdecznie zapraszamy.
Trójkolorowe panie, których nie brakuje, których, jak wspomniałem, jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zapraszamy obowiązkowo do odwiedzin stoiska Depil Concept. Partnerem śląskiego klasyka meczu z GKS-em Katowice jest firma Gokarty Escart Bytom i będzie to debiut tej firmy również na promenadzie. Jest ze mną Marcin, menadżer toru. Czego możemy tutaj się spodziewać? Co fajnego kibice będą mogli zobaczyć?
Dzień dobry. Na pewno przywieziemy Państwu nasze gokarty. Będziecie się Państwo mogli zapoznać z całą naszą flotą 1,5, 5,5, 9, 19-konne gokarty. Będziemy rozdawać ulotki, będziemy rozdawać zaproszenia na nasz tor. Każdy prezent będzie miał swoją wartość, także naprawdę bardzo gorąco zachęcamy, żeby przyjść, zapoznać się również z naszą ofertą. Staramy się również wesprzeć Górnik, mecz, całe to wydarzenie, które się tutaj odbędzie, także będzie super okazja i przyjść na mecz, i poznać również nasz obiekt.
Warto docenić również fakt, że partner meczu Włącza się również w akcję charytatywną, która będzie przeprowadzana, w zbiórkę, która odbędzie się przed i w trakcie spotkania. Marcin, w jaki sposób?
Będziemy wspierać wszystkich Państwa, którzy z własnej woli będą chcieli się dołączyć do zbiórki. Mamy przygotowane bardzo dużo prezentów fajnej wartości, także za dowolną kwotę tak naprawdę zbiórka jest, każdy dorzuca się ile może, a my coś od siebie również za to damy. Także zachęcając do zebrania, lubimy takie akcje, wspieramy takie akcje również, sami też często organizujemy, także będziemy bardzo zadowoleni, jeżeli będziemy mogli to w ten sposób wesprzeć. Także każdy, który się dorzuci do zbiórki, będzie mógł również otrzymać od nas fajny upominek o fajnej wartości.
Wrzucajcie do puchy dla Madzi, a dzięki temu będziecie jeszcze mogli oprócz dobrego uczynku coś fajnego wygrać, dostać. Z czego jeszcze będziemy mogli skorzystać na promenadzie? Konkurs firmy Madej Wróbel w godzinach 19 do 20 w namiocie. Za okazany paragon na zakup kiełbasy w punkcie gastronomicznym Trześniewskich będzie można wylosować pytania oraz wygrać cenne, fantastyczne nagrody. Podczas meczu z Lechią Gdańsk nasz sponsor główny Superbet Polska postawił takie specjalne boisko do kosza. Cieszyło się ono fantastycznym zainteresowaniem. Dobra wiadomość jest taka, że będzie ono również w strefie kibica przed Śląskim Klasykiem. Ba, mało tego, w związku z tym, że wchodzimy w okres tygodnia bez barier, będziemy chcieli również pomóc wraz z naszym sponsorem KKN-om. Dlatego też biorąc udział w animacjach, w grach, aktywacjach, które się tam odbywają, będziecie nabijać specjalny licznik i to od Was też zależy, ile nasz Superbet, nasz sponsor, przekaże KKN-om środków. Tak więc odwiedzajmy namiot, odwiedzajmy boisko do koszykówki Superbet Polska. To jednak nie koniec, będzie oczywiście DJ, punkty sprzedaży gadżetów, jak zawsze Torcida Girls, przygotowana na fantastyczne animacje, szczególnie dla najmłodszych. Sklep kibica Gieksy, nasze klubowe gry i atrakcje, dmuchańce, psi bufet, cybermagia, Royal Cars. Najprawdopodobniej będziecie mogli zobaczyć fantastyczne samochody. Toyota Czajka Bytom, nasz sponsor główny, doświadczalnia, dobrze już znana, szczególnie młodszym kibicom, mieszanka chemii i fizyki w niezwykle ciekawy, interesujący sposób. Dużo kolorów, balony, dym, piana. Działo się tam zawsze wiele i tak będzie. Będą z nami również Koleje Śląskie, stoisko promujące ich aplikacje, gdzie będzie można również zaopatrzyć się w ciekawe gadżety. Giga piłkarzyki od agencji Deka to już przecież atrakcja, którą doskonale znacie z poprzednich meczów, a także tor przeszkód na 20 metrów.
widziałem, jak on się prezentuje. Naprawdę warto odwiedzić to miejsce. Jak widzimy, na arenie zabrzańskiej trwają prace przygotowujące stadion do tego niezwykle ważnego wydarzenia. My również bądźmy gotowi, słuchajmy wszystkich ważnych informacji. Przede wszystkim zachęcam do tego, żeby przyjść na ten mecz odpowiednio wcześniej, aby wejść na stadion, spędzić wcześniej czas na promenadzie, zapoznać się z wejściami, bramofurtami, śledzić klubowe social media, gdzie będą mapki, informacje o dostępnych parkingach, nie przyjeżdżać na ostatni moment, zostawić samochód na jednym z parkingów, być może nieco dalej oddalonych, kilometr od stadionu i te ostatnie 10 minut pieszo, 15 już przejść sobie na nogach w dobrej atmosferze. To wszystko po to, aby zapewnić nam wszystkim komfort, ale również porządek. Korzystajmy z parkingu również przy Instytucie Łukasiewicza. To przede wszystkim adresuję do kibiców z trybuny zachodniej. No i raz jeszcze, bądźmy wcześniej, dobrze się bawmy, ale wejdźmy na stadion tak, żeby ani sekunda meczu nikomu nie umknęła. Wrócę jeszcze do samego dojazdu na stadion. Zwracajcie uwagę na różnego rodzaju ograniczenia, na przykład zjazd z DTS-ki w Sośnicy. Można na niej zjechać tylko i wyłącznie na ten zjazd z Katowic w kierunku Gliwic, natomiast z Gliwic w kierunku Katowic jest to niemożliwe, trzeba jechać dalej i korzystać z ronda Sybiraków. Popatrzcie w internecie, poszukajcie odpowiednich informacji po to, żebyście nie byli zaskoczeni. Stoję teraz przed trybuną wschodnią. Tutaj również jest niezwykle cenna informacja. Spójrzcie na te drugie górne piętro, stanowiska komentatorskie. Dwa z nich będą wykorzystane jako dodatkowe punkty gastronomiczne właśnie z myślą o kibicach, którzy zajmują górne piętro. No jak na pewno wszyscy zauważyli, informator meczowy kręcę w specjalnej, dedykowanej koszulce Śląski Klasyk. Te koszulki są w sklepie kibica, jeszcze jest ich dużo, natomiast pamiętajcie, nie wiem, jak będzie w momencie publikowania tego materiału. To jest wersja i edycja limitowana, dlatego mam nadzieję, że jeszcze się załapiecie. Oglądając informator, sprawdźcie i bardzo szybko kupujcie, bo tak jak mówię, liczba tych koszulek, tych t-shirtów okazjonalnych jest limitowana. Wiele innych pozycji dostępnych w sklepie kibica. Zapraszamy również po czapki z daszkiem. Popatrzcie, jaka bogata oferta, wiele różnych wzorów. Oprócz tego dziesiątki nowych produktów, praktycznie codziennie jakieś nowe pozycje wpadają. No, można już powoli zacząć myśleć o pierwszym dzwonku, czyli o naszych dzieciakach najmłodszych, którzy no, nieubłaganie wakacje się kończą, więc wkrótce wrócą do szkoły. Pamiętajcie, o godzinie 9 otwiera się sklep kibica w dniu Śląskiego Klasyka. Oczywiście nie sprzedajemy biletów, nie oddrukowujemy biletów w tym dniu, tylko i wyłącznie kupujemy asortyment, produkty, odzież. Sobota, godzina 20:10, mniej więcej o tej porze piłkarze obu drużyn wyjdą na murawę areny imienia Ernesta Pohla. I tutaj kolejna uwaga, bowiem troszeczkę zmienimy dobrze nam znany sposób celebrowania tego wyjścia. Wrócimy do korzeni. Gdy piłkarze będą wychodzili, towarzyszyć im będzie tym razem pieśń My jesteśmy chłopcy z Zabrza. Chcemy, żeby było z takim dużym tąpnięciem, żeby cały stadion się do tego włączył. Dlatego nasłuchujcie również komunikatów i tego, co mówią nasi młynowi. A oczywiście Górniku, jesteśmy z tobą. Zaśpiewamy równo z gwizdkiem, równo z początkiem meczu, tak jak robiliśmy to mniej więcej 10 lat temu, zanim powstał nowy stadion. I jeszcze jedna ważna sprawa dotycząca meczu z GKS-em Katowice. Śląski Klasyk, 28 tysięcy osób na trybunach to doskonała okazja, by nieść pomoc. Dlatego w 15 minucie spotkania rozpocznie się zbiórka na trybunach stadionu dla Magdy Rajskiej, podopiecznej Fundacji Dzieciom Zdążyć z pomocą. Włączmy się, przekażmy środki na leczenie Magdy. Piłkarskie święto, wielka piłkarska uczta, coś wspaniałego, co łączy wiarę kibicowską Zabrza oraz Katowic. Bawmy się fantastycznie, ale pamiętajmy o tych najważniejszych zasadach, żeby bezpiecznie dotrzeć na stadion, bez niepotrzebnych nerwów, bez stania w korkach, bezpiecznie i szybko znaleźć swoje miejsce na trybunach. W przypadku trybuny zachodniej możecie również odgrzebać poprzednie nasze informatory, gdzie krok po kroku pokazywaliśmy, jak dotrzeć i jak poruszać się na nowej trybunie. To szczególnie apel do tych, którzy będą na niej pierwszy raz. Kończę słowami: czas na Śląski Klasyk.